Od miłości do odbytów, Aneta. Dobrze, wróćmy do tych czakr. Cześć, ja jestem Aneta i będę dziś mówić o alchemii. Dzisiejszy temat to blokady w miłości, dlaczego wciąż nie udało Ci się znaleźć tego idealnego partnera. Ale zanim zaczniemy, to takie małe ogłoszenie. Niedługo mi pyknie 100 obserwatorów. Dziękuję Wam bardzo. Jestem bardzo wzruszona i poruszona. No dla kogoś to może być mało, dla mnie to jest bardzo dużo. U mnie w mieszkaniu byśmy się nie zmieścili. I była taka propozycja pod jednym z filmów, żebym zrobiła jakiś odcinek specjalny z tej okazji i tam był temat, no coś, żeby było o zaklęciach i o magii. Ale jeśli macie jakiś taki dokładny temat, który chcielibyście, żebym poruszyła, no to napiszcie pod tym filmikiem. Blokady duchowe. Czym dokładnie są? To jest tak, jak zwierzęta się obwąchują nawzajem, żeby sprecyzować, czy chcą, czy nie chcą się z tym drugim zwierzęciem zadawać, tak samo jest u ludzi. Ludzie czują od siebie, to nie chodzi o te zapachy, no jak ktoś brzydko pachnie, no to też się odpycha, ale chodzi o tę energię, słuchajcie. Dlatego, że jeśli ktoś ma wokół siebie mur, zimny mur, to ta druga osoba, idealna dla niego osoba, ona się odbija od tego muru. Ona nie przyjdzie do ciebie, jeśli ty masz nieodpowiednią energetykę, jeśli ty masz te blokady. Mówi się, że miłość jest związana z czakrą serca. No i ta czakra serca znajduje się tak właśnie w okolicach serca, płuc, ma kolor zielony, nie czerwony, tak jakby się wydawało. Tylko że ja Wam powiem, no bo już niektórzy chcą pewnie iść na te oczyszczanie tych czakr, jakieś, nie wiem, nakręcanie ich, rozkręcanie, oczyszczanie. Tylko ja Wam powiem, ja kiedyś byłam też taka zafiksowana na punkcie tego oczyszczania czakr, jakiegoś ich nakręcania, energetyzacji, rozenergetyzowywania. No i z tym to jest trochę, wiecie co, jak z czym? Jak z tymi ludźmi, co tak się bardzo zdrowo odżywiają i dokładają sobie jeszcze jakieś lewatywy, jakieś oczyszczanie organizmu, jakieś cały czas jakieś głodówki. Wiecie co, ja myślę, że gdyby takie oczyszczanie organizmu było takie potrzebne, to zamiast wątroby i nerek byśmy mieli dodatkowe odbyty. Oh God. Od miłości do odbytów, Aneta. Dobrze, wróćmy do tych czakr. Słuchajcie, dlatego, że ktoś za Was nie może oczyścić tych czakr, jeśli w ogóle istnieją, dlatego że no w sumie nie jest udowodnione, no ale powiedzmy, że istnieją. Nikt za Was tego nie może zrobić, dlatego że tu wchodzi Wasza wolna wola. Wy musicie sami postanowić, żeby one były oczyszczone. One się same oczyszczają też, ale Wy sami w głowie też nie możecie wprowadzać tych różnych blokad. Te blokady to mogą być na przykład zazdrość. Taka, że nie jesteście w stanie być w związku, bo wy zaraz jesteście zazdrośni, zaborczy. Nie jesteście w stanie zaufać tej drugiej osobie. Cały czas myślicie, że ona idzie was zdradzić. On idzie kupić ziemniaki, to ty już w głowie, aha, 5 minut dłużej go nie było. Spotkał się pewnie z jakąś. Tak, na pewno poszedł się spotkał z jakąś.
Chłopak wychodzi się z kolegami spotkać. Mhm. No tak, były tam jakieś dziewczyny pewnie, co? Ładne? Mhm. Taki brak zaufania do drugiej osoby nie bierze się znikąd. Ktoś Was kiedyś zranił. Kiedyś zostaliście zdradzeni, oszukani. No coś było nie tak w tym związku, że Wam się zakodowało, że faceci to wszyscy są tacy sami, że kobiety są wszystkie takie same. A to nie jest prawda, wiecie dlaczego? Prawdą jest to, że jesteśmy wszyscy ludźmi i wszyscy popełniamy błędy, wszyscy się uczymy i zdarza nam się zrobić coś złego. Ale nie o to chodzi, żebyś ty już szła i wybaczać swojemu jakiemuś byłemu czy komuś tam, bo cię zdradził, a w sumie też jest człowiekiem, popełnia błędy. Chodzi o to, żebyś ty zrozumiała, że to, że on cię zdradził, to nie jest twój problem. No po prostu była sytuacja, on czuł jakiś brak w tym związku, nie się z tobą nie skonsultował w związku z tym, wybrał inną drogę, zdradził cię. No ale tutaj to nie znaczy, że ty jesteś niekobieca, że ty jesteś nieładna, że ty jesteś głupia, że ty jesteś złą żoną, złą matką. To znaczy, że on popełnił błąd i to nie ma związku z tobą. I tak niektórzy nie potrafią zostawić rzeczy w przeszłości, że to, co było, okej, nie zachował się w porządku, ale dziś jest dziś, dziś są inni faceci i to nie jest ten sam facet, to jest inny facet, on się zachowa inaczej. Może się zachowa inaczej, a może się zachowa tak samo, nie wiesz, nie spróbujesz, nie wiesz. I tutaj mam taką anegdotkę o mojej koleżance Oleńce. Oleńka została zraniona przez faceta, została przez niego zdradzona. I słuchajcie, Oleńka postanowiła sobie, przeczytała książkę, że mężczyźni kochają zołzy i ona powiedziała, że ona teraz będzie zołzą. Tylko że, widzicie, Oleńka nie jest zołzą. To jest wrażliwa dziewczyna, która, żeby chronić tą swoją delikatność, postanowiła zbudować wokół siebie mur. Kiedy ja się z nią spotkałam, to ten mur tak jej tutaj już sięgał, także tak już tylko jej czubek głowy wystawał. I ja mówię do Oleńki, no ale to jest niemożliwe, żeby każdy facet był świnią, tak jak ty mówisz, bo są również osły i małpy. No ale Oleńki nie rozśmieszył ten żart. No w sumie nie dziwne, bo był słaby jak wyciąg z buta. Ale Oleńka postanowiła wejść ze mną w pewien układ. Taki zakład, słuchajcie, ze mną zrobić, że okej, da szansę mężczyźnie, będzie sobą, nie będzie zołzą, ale jeśli on ją zdradzi, to ja jej kupuję zawieszkę z Pandory. No i słuchajcie, nie wiem ile czasu minęło, ale byłam <laughs> biedniejsza o 50 funtów bardzo szybko. No bo Oleńka się do mnie zwróciła i mówi, zdradził mnie. Mówiłam, że tak będzie. Każdy jest taki sam. Zdradził mnie. Gdzie jest mój Charms?
Słuchajcie, ja wtedy właśnie zrozumiałam, gdzie jest w tym wszystkim problem. Że to nie o to chodzi, że oni wszyscy są świniami, tak jak właśnie Oleńka tak lubiła mówić, że on wszyscy faceci to świnie. Chodzi o to, że ona wybiera takich facetów. Ze 100 facetów, którzy ją mijają, ona wybiera tego jednego, który jest potencjalnym zdrajcą. Tu chodzi po prostu o energetykę. Ona wibrowała na takiej wibracji kobiety zdradzonej, kobiety, która nie ufa mężczyznom, kobiety, która wciąż w głowie jest z tym swoim byłym mężczyzną, który ją zranił. No i przyciągała właśnie takich, no co tak też im w sumie za mocno nie zależało. Albo ona, albo następna. I słuchajcie, to wszystko na tym polega. Swój przyciąga do swego. Energia, słuchajcie, musi się zgadzać. W alchemii się wszystko musi zgadzać. No ale tak postanowiłam po koleżeńsku jej doradzić, żeby ona w tym momencie sobie dała spokój z facetami. Dlatego, że z taką energetyką, no to tylko kłopoty można sobie przyciągnąć. I poradziłam jej, by zaczęła w sobie czcić swoją kobiecość. Bo to jest w sumie zawsze dobre rozwiązanie dla kobiet. No dla mężczyzn, żeby to swoją męskość rozwijać. No i jak można to swoją kobiecość tak czcić, tak właśnie cieszyć się z bycia kobietą? No w dzisiejszych czasach to jest, słuchajcie, takie... My jesteśmy niezależne, my jesteśmy silne kobiety i faceci o tym wiedzą, my nie musimy tego udowadniać, słuchajcie. Oni wiedzą, że tutaj, tu, o, kobieta to zostanie sama z dziećmi, ona jeszcze sama dom wybuduje własnymi rękami, papę na dachu położy. Takie są kobiety w dzisiejszych czasach. Ale czasem zapominamy o tym, że mężczyźni bardzo lubią pomagać kobietom. Oni uwielbiają być takim bohaterem, który uratuje niewiastę w potrzebie. Takim bohaterem dnia, rycerzem na białym koniu. Więc ja polecam taką rzecz. Idziesz sobie do sklepu. No i tam widzisz, że coś jest wysoko na półce. No i przychodzi mężczyzna. To nie musi, on ci się w ogóle nie musi podobać. To w ogóle nie o to chodzi. Poproś go bardzo miło, proszę pana, czy mógłby mi pan podać tamten proszek, bo nie jestem w stanie go sama dosięgnąć. No tak, kobieta niziutka, wiadomo. No i on tak, jeśli to jest męski mężczyzna, no to on oczywiście będzie dumny, no kobieta mnie prosi, no kobiecie bym takiej nie pomógł. I on ściągnie wam ten proszek. I zauważcie od razu, jak wam się zmienia energetyka. On jest zadowolony, bo on taki jest męski, no kobieta taka słabiutka, taka wątła, poprosiła go o pomoc. No a wy od razu czujecie się takie, no takie bardziej kobiece, bo to słuchajcie, energia cały czas, jego energia wpływa na was. To nie o to chodzi, żeby on się wam w ogóle podobał, to w ogóle może być ktokolwiek, no bo dziadek jakimś może być, aby słuchajcie, tam tylko się wiecie, żeby tam go laski nie puścił, jak będzie wam tam sięgał. Czyli tak, prosimy mężczyzn o pomoc, nawet jeśli tej pomocy nie potrzebujemy, bo my nie musimy im udowadniać, oni wiedzą, słuchajcie, oni wiedzą i się boją, <laughs> że my sobie za dobrze radzimy.
Druga rzecz to, co jest kobiecością, to jest taka dbanie o różne rzeczy i troska. To jest, słuchaj, zrób sobie ogródek. Jak nie masz ogródka, zasadź sobie zioła nawet w doniczkach na oknie. Jakiś kwiatek, możesz ziarenko wsadzić, tak obserwować, jak rośnie, się cieszyć. Możesz popatrzeć na zdjęcia w internecie, jak urządzić dom ładnie, jakieś fajne ozdoby, jakieś takie zrób to sam, te sprawy. Możesz popatrzeć fryzurę, makijaż, spotkać się z koleżankami, zrobić sobie takie domowe spa, potańczyć. To są bardzo kobiece rzeczy. Kolejną rzeczą, taką fajną jest pomyśleć sobie o jakimś takim przykładzie fajnego mężczyzny w Twoim otoczeniu. Może to być Twój ojciec, wujek, dziadek, nauczyciel, no ktokolwiek, kto jest po prostu fajnym mężczyzną, tak uważacie go za męskiego mężczyznę. Żeby Wam się po prostu zmienił ten obraz mężczyzny w głowie. Bo jak Ciebie zranił mężczyzna, to Ty masz myślenie, że oni wszyscy są tacy sami. A no przecież, a ten Twój ojciec, czy Twój dziadek, czy wujek, czy nauczyciel, on taki nie jest. On przecież tak nie postąpił. I tak sobie pomyśl o nim, ciepło w sercu. Kurczę, jaki fajny facet. Na pewno nie jest jedyny na świecie. Nie jest jedyny na świecie, ja Ci to zapewniam. <laughs> Powiem Wam, że Oleńka musiała być w bardzo głębokiej rozpaczy, bo pierwszy raz w życiu i ostatni posłuchała moich porad. No i słuchajcie, 2 lata w szczęśliwym związku, brawa dla Oli, udało się, wszystko szczęśliwie się zakończyło. Słuchajcie, dziękuję Wam za dzisiejszy czas. Mam nadzieję, że te porady, przynajmniej jedna z nich, do Was przemówi, jeśli macie ten problem blokad, kiedy czujecie zazdrość w związku, kiedy nie czujecie się pewnie w związku, kiedy macie w głowie, że musicie być zołzą, żeby facet Was kochał i szanował, jeśli uważacie, że faceci to świnie. To działa też w przeciwną stronę, tylko jak mówię, ja to mówię, ja jestem kobietą, słuchajcie, ja nie wiem, co mężczyźni czują, naprawdę, ja wiem, co kobiety czują, na tym się znam. I dzięki Wam za dzisiejszy czas, no i trzymajcie się, no i pa!